Dzisiaj wersja dresowa, bez koszuli, w czapeczce, ale chciałbym Wam dzisiaj coś pokazać. Ciekawa rzecz. Walizka. Niby nic. Wszyscy mają walizki podróżne, do samolotu, duże, małe, z materiału, a my mamy walizki na narzędzia. Walizka. Uwaga, będzie po angielsku. Make your own set. Mam dobry akcent. Odpakowałem. Przepiękny, wytłoczony logotyp TengToolsa. Czemu nie? I co teraz? Tego nie czujecie, ale to nie jest taki zwykły plastik. To jest tworzywo, które ma bardzo dużą kompresję, jeśli chodzi o wszelkiego rodzaju uderzenia. Może to spaść z wysokości, można na to skoczyć i z tym się nic nie stanie. Walizka jest tak sprytnie zrobiona, że mieści 6 naszych zestawów. Bierzemy dowolne zestawy, żeby nie było. Te nasze zestawy, żebyście mieli świadomość, ci co jeszcze nie znają TengToolsa, oparte są na systemie Get Organized. Dziwnym zbiegiem okoliczności mam ją na bluzie, znaczy nazwę tego systemu. Na czym on polega? Na tym on polega, że taka skrzyneczka może być sama w sobie zestawem narzędziowym. Potrzebujemy grzechotkę, nasadki, taki zestawik do jakichś prac. Trzymamy ją sobie od tak. Otwieramy, zamykamy, jak każdy inny zestaw. Ale co się z tym dzieje dalej? Jeżeli zaopatrzyliśmy się w taki piękny wózek, ten większy albo mniejszy, na którym stoi ten zestaw, to możemy zdjąć wieczko i albo umieścić w szufladzie, albo w naszej skrzynce, którą dzisiaj demonstrujemy. Po kolei, krok po kroku, żeby sobie ułatwić zadanie, to przeniosę już otwarte skrzynki.
Nasza walizka jest skompletowana. Zatrzaskujemy sobie zabezpieczenie. To jest bardzo ważne. Gdy tego nie zrobimy, to jest szansa, że wszystkie te narzędzia przy otwieraniu walizki się po prostu wysypią. A teraz na spokojnie, jeżeli jest to zatrzaśnięte, możemy sobie zamknąć walizkę i udać się na zasłużony wypoczynek. A co jest najfajniejsze w tym, co pokazałem przed chwilą, to to, że taką walizkę możecie mieć za przysłowiowe 1 zł. Jak to zrobić? Wystarczy kupić u jednego z naszych dystrybutorów 6 takich zestawów. Dowolnych. Tylko mają być to zestawy z narzędziami, nie puste skrzyneczki. Dowolne 6 zestawów. Kwota tutaj nie ma znaczenia. I taką walizkę dostajecie prawie za friko. Za 1 złotka. Czy warto? Sami sobie odpowiedzcie na to pytanie.